Dworzec kolejowy. Każdy spogląda na tablicę ogłoszeń, słucha komunikatów, szuka swojego peronu i każdy zmierza do tego samego miejsca. Wszyscy jesteśmy powołani przez Boga. Jestem pielgrzymem do domu Ojca. W drodze do domu Ojca naszym przewodnikiem jest Jezus. On nam zapewnia bezpieczeństwo i pewność celu naszej podróży. W rzeczywistości pełnej wyzwań, w życiu tak często pełnym cierpienia, zranień, pełnym wielu sprzeczności i wyzwań, Jezus patrzy na nas, wyciąga do nas ręce, napełnia nas spokojem i ufnością i mówi: niech się nie trwoży serce wasze. I dodaje: wierzysz w Boga? Wierz we mnie. Uwierz w Chrystusa. Oto wyzwanie dla nas. Świadczyć wiarę w Niego. Pewność, że tylko Jezus może nadać sens naszemu istnieniu. Czemu stawiać całe życie na Jezusa i tylko na Niego? Dlaczego nie wziąć trochę z Mahometa, trochę z Buddy, trochę z kart, gwiazd, horoskopów? Dlaczego tylko Chrystus? Oto odpowiedź, którą On sam nam udziela. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jezus jest drogą, bo jest prawdą i życiem. Kto idzie z Nim, dotrze do celu. Jezus nie jest jedną z dróg, ale jedyną drogą. Tylko ta droga prowadzi do domu Ojca i Jego licznych mieszkań. Jezus nie uczy nas pewnych prawd, ale On jest prawdą. Każde Jego słowo wypływa z kochającego serca. Jezus jest życiem w pełni i prowadzi nas do życia wiecznego, komunii z Ojcem. On przyjmie nas na końcu drogi w domu Ojca.